Elso, przeszłość jest inna, niż nam się zdawało. Ty jedna możesz odkryć prawdę. Udaj się na północ przez zaczarowaną krainę i dalej w nieznane. Ale musisz zachować ostrożność. Zawsze się baliśmy, że Elza jest zbyt potężna. Dziś pozostaje mieć nadzieję, że ma dość mocy.
Ze mną włos jej nie spadnie z głowy.
Kraina Lodu 2.